Witam serdecznie, targi Enex 2025, Kielce. Viessmann jak zwykle z pełną ofertą produktową, kompleksową dla każdego odbiorcy. Znajdujemy się przy kotle peletowym, kocioł Vitolinio 100C. Jak najprostsza konstrukcja urządzenia, mega czytelny wyświetlacz, w pełni dotykowy, kolorowy. Może obsługiwać w pełni dwa niezależne obiegi mieszaczowe, czyli niezależnie możemy sobie zrealizować obieg pierwszy na parterze, chociażby obieg drugi na pierwszym piętrze. Występuje w czterech rodzajach mocy, od 20 kW do 40 kW. Konstrukcyjnie najprostsze, co może być.
A jakie są sposoby na redukcję generowanego hałasu w pompach ciepła? No przede wszystkim sztuczne i naturalne przeszkody. Witajcie, znajdujemy się dzisiaj na targach Enex w Kielcach. Prezentujemy tu najnowsze pompy ciepła i najnowsze urządzenia firmy Viessmann, między innymi pompę ciepła Vitocal 250A. Jest to pompa propanowa typu monoblok z ekstremalnie niskim poziomem mocy akustycznej, którą polecamy do rozwiązań, gdzie mamy bardzo niewielką odległość między budynkiem a granicą działki. Dzięki takiej pompie ciepła jesteśmy w stanie na niecałych 2 metrach odległości od budynku uzyskać poziom ciśnienia akustycznego, czyli poziom hałasu na poziomie niższym niż 40 dB.
Jednostka dedykowana pod układy modernizowane, tak żeby uprościć instalację, czyli połączyć obecne źródło oparte na kotle gazowym, olejowym, czy też kotle na paliwo stałe z automatycznym rozpalaniem, w pełni z urządzeniem pompą ciepła, która to w pełni decyduje już później, czy realizujemy w obecnym czasie centralne ogrzewanie, czy ciepłą wodę użytkową. Vitoklima 230S, urządzenie występujące w wersji jako single split, czyli pojedyncza jednostka wewnętrzna, z zewnętrzną, jak i multisplit, czyli kilka jednostek wewnętrznych łączymy do jednej jednostki zewnętrznej. Najnowszy produkt, który pozwala nam posiadać w ofercie dwa niezależne malowania, czarny oraz biały, tak żeby lepiej dopasować się do każdego wystroju wnętrza. W środku znajdziemy aplikację, czyli zdalne sterowanie. Odnajdziemy również kontrolę nad wilgotnością powietrza, czyli w chwili, kiedy chłodzimy czy też grzejemy nasze pomieszczenia, w pełni samo urządzenie, automatyka zapewni nam idealną wilgotność powietrza, żeby nasze odczucia były jak najlepsze i zagwarantowały pełny komfort, niezależnie czy też grzejemy, czy też chłodzimy. To, co w środku znajdziemy, to jest również samoczyszczenie parownika, czyli chcemy zachować go w jak najlepszej formie i w jak najlepszej kondycji po to, żeby nie namnażały się żadne bakterie, jak i wirusy.